jedenasty maj osiemdziesiąt sześć. Pokój. Jesteś zadowolony, że jestem teraz bliżej Boga? Tak. Czy to wystarczy? Nie. Musisz jeszcze postąpić naprzód. Pomogę ci, Daniel. Pokój w plenerze. Twój anioł stróż jest zadowolony, że jesteś bliżej Boga. Ale to nie wystarczy, musisz ciągle postępować naprzód. Twój anioł stróż ci w tym pomoże. Ciekawe, czy anioła stróża można nazwać jakimś imieniem, żeby było łatwiej się porozumieć z nim.